Ciężko być spokojnym i skupionym w krytycznych sytuacjach. Ziołowe tabletki Persen są naturalnym środkiem uspokajającym, który działa wkrótce po zażyciu, nie wywołując skutków ubocznych. Persen. Skup się. Produkt leku. W aptekach bez recepty.
Program oglądają Państwo dzięki producentowi tabletek od bólu gardła dla dzieci i dorosłych Tetesept Angidin.
Spotkanie z Big Brotherem sponsoruje POP.
Dziś w programie Zobacz więcej. Nieoczekiwane bitwy.
Ale zęby masz ładne.
Co robisz?
Studiuję socjologię.
Największe marzenie?
Brać życia pełnymi garściami.
Twoje hobby?
Taniec. Nowoczesny.
Co jest dla ciebie najważniejsze w życiu?
Możliwość dokonywania niezależnych wyborów.
Stosujesz najlepsze kosmetyki, ale to nie wystarcza, chyba że masz Capivit A plus E, który działa od wewnątrz. Pobudza proces odnowy komórek skóry, chroni je przed uszkodzeniem, zapewniając witalność i zdrowy wygląd. Capivit A plus E. Witaminy młodości.
Co robicie?
Mamy biuro podróży.
Największe marzenie?
Wpływ do ujścia Amazonki.
Wasze hobby?
Kino, gotowanie.
A co jest dla was najważniejsze w życiu?
Możliwość dokonywania niezależnych wyborów.
Barbara Bursztynowicz i Marcin Troński. Komu uda się rozpoznać więcej znajomych ze szkolnej ławki? Serdecznym powitaniom nie ma końca.
Jedynym wyrzutkiem był Marcin. On bowiem jechał na motorowerze.
Wesołe wspomnienia, zacięta rywalizacja. Ananasy z mojej klasy. Dziś o 17:45 w TVN. Te nominacje będą inne niż zwykle. Jurek i Dawid już znają swój los. Dawid w środowej grze miał dużo szczęścia i w nagrodę będzie nietykalny. Nikt nie może go wskazać. Jurek za to miał pecha i na pewno znajdzie się w grupie nominowanych. Kto do niego dołączy?
Big Brother Ring na żywo. Dziś o 20:25 w TVN.
Program oglądają Państwo dzięki producentowi tabletek od bólu gardła dla dzieci i dorosłych TT-Sept Angidin.
Tu wtedy była tablica, nazywało się to Zakłady Przemysłu Lniarskiego imieniem Rewolucji 1905 roku w Żyrardowie. Mieszkam dokładnie w tym oknie.
To z kwiatami?
To z kwiatami. Ojciec mnie opuścił i moją mamę, kiedy ja miałem pół roku.
Czy pan jest najtwardszym graczem w polskiej polityce?
Ponieważ jestem tu, gdzie dzisiaj jestem, to mogę na pana pytanie przynajmniej w pewnym stopniu odpowiedzieć twierdząco.
Ma pan kompleks Aleksandra Kwaśniewskiego.
Leszek Miller, jakiego nikt wcześniej nie słyszał. W miejscach, których w telewizji nikt wcześniej nie widział. Program Tomasza Lisa, Miller, czyli kto? Dziś o 21:40 w TVN.
Szukasz swego miejsca, bo nie jesteś sam.